Sąd Okręgowy odrzucił zażalenie prokuratury. Piotr Rzet, oskarżany m.in. o gwałt zbiorowy, nie został aresztowany. Sekcja zwłok potwierdza zeznania domniemanego podwójnego zabójcy z Jeleniej Góry. Grozi mu dożywocie. W Muzeum Narodowym we Wrocławiu można obejrzeć dzieła sztuki hiszpańskiej najwyższej próby. Magda Furman, witam Państwa. Sąd Okręgowy odrzucił zażalenie prokuratury dotyczące zastosowania aresztu śledczego wobec Piotra Rzet, oskarżonego m.in. o gwałt zbiorowy. Jako argument podano niskie prawdopodobieństwo popełnienia tego czynu. Jedynym dowodem są zeznania pokrzywdzonej kobiety.
W poniedziałek w Sądzie Okręgowym we Wrocławiu odbyło się drugie posiedzenie aresztowe w sprawie radnego i profesora Uniwersytetu Wrocławskiego, a także byłego polityka SLD Piotra Rzet. Podejrzany pojawił się dziś w sądzie, lecz nie chciał komentować sprawy. Jego obrońcy także. Dziś posiedzenie aresztowe było częściowo jawne, jednak ze względu na charakter postępowania wypowiedzi stron utajniono. Przypomnijmy, polityk jest oskarżony m.in. o udział w gwałcie zbiorowym, stalking oraz doprowadzenie podstępem do obcowania płciowego. Prokuratura złożyła zażalenie po tym, jak 20 lutego sąd określił zebrany materiał dowodowy jako słabo udokumentowany i Piotr Rzet pozostał na wolności. W poniedziałek sąd decyzję podtrzymał, argumentując, że jedynym dowodem w sprawie potencjalnego gwałtu zbiorowego są zeznania pokrzywdzonej złożone po 2 latach od zajścia.
W tym stanie rzeczy, w naszej ocenie, kluczowe znaczenie miało ustalenie aktualnego i uprzedniego stanu psychicznego pokrzywdzonej oraz zdolności postrzegania przez nią i relacjonowania faktów jako świadek. Dla poczynienia takich ustaleń prokurator powinien był, czego nie uczynił, zgodnie z artykułem 192 Kodeksu Postępowania Karnego przesłuchać pokrzywdzoną w obecności biegłego psychologa.
Wobec Piotra Rzet zastosowano inne środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego i policyjnego dozoru. Podczas posiedzenia sąd zaznaczył, że pozostałe zarzuty, m.in. dotyczące publikacji zdjęć studentek na portalach erotycznych bez ich zgody, są dobrze udokumentowane.
Uzależniania czynności służbowych jako wykładowca uniwersytecki od uzyskania korzyści osobistych.
Tutaj materiał dowodowy w ocenie sądu odwoławczego pozwala na ustalenie dużego prawdopodobieństwa popełnienia tych czynów przez podejrzanego. Chcę jednak wyraźnie podkreślić, że nie jest to wystarczające dla zastosowania najsurowszego, izolacyjnego środka zapobiegawczego.
Piotrowi Ż. grozi 12 lat pozbawienia wolności. Do czasu wyjaśnienia sprawy jest on zawieszony w prawach wykładowcy i członka Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Sekcja zwłok nie pozostawia wątpliwości. Pracownik ochrony zabity w Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze zmarł w wyniku obrażeń głowy. Harfistka została uduszona. Do tragedii doszło w nocy z 7 na 8 marca. Podejrzany o zabójstwo Michał M. od piątku jest w rękach policji. Za podwójne zabójstwo grozi mu dożywocie.
Przeprowadzona we Wrocławiu sekcja zwłok 60-letniego pracownika ochrony oraz 27-letniej harfistki zabitych w Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze tylko potwierdziła wcześniejsze przypuszczenia.
Przyczyną nagłej, gwałtownej śmierci Wiktorii J. było zagardlenie, natomiast Pawła K. obrażenia głowy z zachłyśnięciem krwią.
O zabójstwo podejrzany jest 29-letni Michał M., pracownik techniczny Filharmonii w Jeleniej Górze. Mężczyzna przyznał się do obu zarzucanych mu czynów. W czasie wizji lokalnej ze szczegółami opisał, jak doszło do zbrodni. Nie podał jednak motywu. Obecnie mężczyzna przebywa w areszcie. Za podwójne zabójstwo grozi mu dożywocie.
Do końca czerwca zapadnie decyzja w sprawie ewentualnego funkcjonowania komisariatów policji na dworcu głównym i na lotnisku we Wrocławiu.
To komisariat policji na dworcu głównym przed remontem obiektu. Był w tym miejscu przez kilkadziesiąt lat. Po zakończeniu remontu nie wrócił na swoje miejsce. I wszystko wskazuje, że już go tam nie będzie. Komisariatu nie będzie też na lotnisku.
Za wynajem tych pomieszczeń ponosimy pewnego rodzaju koszty, natomiast tak naprawdę nie chodzi o policjanta, który siedzi w pomieszczeniu, w pokoju czy za biurkiem, tylko chodzi o policjanta, który będzie patrolował.
Komendant wojewódzki powołał specjalny zespół. Ma ocenić, czy policjanci wrócą na dworzec i w jakiej formie organizacyjnej.
Zadaniem tego zespołu czy celem jest wypracowanie sposobu pełnienia służby tak, aby on dla bezpieczeństwa na tych obszarach przynosił jak największe, ta służba aby jak największe efekty przynosiła. Tak naprawdę nie chodzi o pomieszczenia, chodzi o funkcjonariuszy, którzy na tym rejonie będą wykonywać swoje zadania.
Reorganizacja, jak przekonują policjanci, nie wpłynie na bezpieczeństwo, a raczej jego brak w obiektach.
Zarówno na dworcu kolejowym, jak i na lotnisku, oprócz służby pełnionej przez policjantów, swoje działania, swoją służbę też pełnią inne służby odpowiedzialne właśnie za bezpieczeństwo, czy to na obszarach kolejowych, czy na obszarach lotniczych.
Ostateczne decyzje w tej sprawie mają zapaść do końca czerwca. Jedno jest pewne, od 1 marca reaktywowany został komisariat wodny, który przestał istnieć 2 lata temu.
Koniec konfliktów w Polskim Stronnictwie Ludowym na Dolnym Śląsku zapowiada Kazimierz Huk, nowy szef stronnictwa w regionie. Najbliższy sprawdzian jedności partii zapowiada się przy okazji wyborów do Europarlamentu i samorządów.
Kazimierz Huk, dyrektor wrocławskiego oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa we Wrocławiu, jak sam mówi, od pół wieku jest związany z ruchem ludowym i PSL-em. W wyborach na szefa stronnictwa na Dolnym Śląsku poparło go 40 z 47 członków zarządu. Twierdzi, że wygrał, bo nie jest związany z żadną frakcją i obiecał, że decyzję będzie podejmował przy otwartej kurtynie.
Podłożem konfliktu tutaj na Dolnym Śląsku był jeden. Wszelkie decyzje, jakie były podejmowane, były podejmowane jednoosobowo, a nie kolegialnie. I to było powodem, prawda, tego rozdźwięku. Tutaj ja ciągle mówię, że rządził triumvirat najpierw Cezar Pompejusz Krassus, później Cezar i Pompejusz, a na końcu sam Cezar. I to spowodowało, że organizacja dolnośląska była skłócona.
O sporach w dolnośląskim PSL-u mówi się od miesięcy. W konflikcie byli zwolennicy Leszka Grali i Zdzisława Średniawskiego, który teraz ma być jednym z trzech wiceprezesów.
Polskie Stronnictwo Ludowe przestało dryfować. Zaczęliśmy zmierzać do właściwego portu.
Najbliższy sprawdzian jedności i skuteczności partii będzie przy okazji wyborów do Europarlamentu i samorządów.
Zmieniły się przepisy i podwyższono wiek uprawniający do kierowania motorowerem lub kładem na drogach publicznych. Nie ma już kart motorowerowych, za to 14-latków czeka egzamin na prawo jazdy kategorii AM. Jest kłopot. Instruktorzy, którzy mają przygotować do takiego egzaminu, na razie nie mają odpowiednich uprawnień.
Taka jazda na motorowerze to marzenie niemal każdego dziecka. Po zmianie ustawy o osobach kierujących pojazdami szansę rozpoczęcia przygody z motoryzacją mają 14-latkowie. Ale teraz zamiast karty motorowerowej wymagane jest prawo jazdy kategorii AM.
Jest to bardzo rozsądne, jako że tego typu pojazdy dzisiaj już mogą osiągnąć czasami bardzo duże prędkości, a więc w ruchu drogowym stanowią nie tylko zagrożenie, ale są bardzo dynamiczne. Ich prędkość jest porównywalna do motocykli.
Prawo jazdy kategorii AM obowiązuje na motorowery i lekkie pojazdy czterokołowe, czyli popularne kłady, rozwijające prędkość do 45 km na godzinę i o pojemności do 50 cm3. Egzamin jest taki jak w przypadku innych praw jazdy, teoretyczny i praktyczny.
Na pewno nie może zrobić tego prawa jazdy już w gimnazjum. Te prawo jazdy rozpoczyna od szkolenia, które odbywa się w ośrodku szkolenia kierowców.
Po zmianie ustawy o osobach kierujących pojazdami ośrodki szkolenia nie mogą uczyć jazdy motorowerem czy kładem, bo instruktorzy nie mają takich uprawnień. Paradoks polega na tym, że dotyczy to instruktorów, którzy mają uprawnienia do nauki jazdy na ciężkich motorach.
Czyli instruktor, który ma uprawnienia do szkolenia najwyższej kategorii 600 cm3, nie ma uprawnień do tego, aby potwierdzać umiejętności przy kategorii AM, czyli tak zwanego skutera do 50 cm3.
Teraz instruktorów czekają kursy, które pozwolą im uczyć dzieci jazdy motorowerem lub kładem.
Pieniądze na budowę są już zagwarantowane. Potrzeba jeszcze funduszu na wyposażenie. Mowa o wrocławskim Przylądku Nadziei, czyli nowej siedzibie kliniki dla dzieci chorych na raka. Sposobem na pozyskanie środków finansowych na to wyposażenie jest m.in. gra charytatywna.
Gry komputerowe to dziś nie tylko atrakcja dla dzieci i młodzieży, korzystają i bawią się przy nich także dorośli. Ta gra jest wyjątkowa, bo może sprawić przyjemność grającym, ale ma ważniejszy aspekt charytatywny.
Ta gra dla Fundacji na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową to oczywiście kolejny sposób na zdobywanie pieniędzy, na zdobywanie funduszy, aby móc ratować dzieci chore na raka, aby móc budować Przylądek Nadziei. Mamy tych celów statutowych zresztą mnóstwo. Zawsze jest więcej potrzeb niż pieniędzy.
Fabuła gry polega na ratowaniu organizmu przed zarazkami i chorobami. Jest kolorowa i dynamiczna. Dostępna na telefony komórkowe i inne urządzenia mobilne, jak choćby tablety.
Gra jest dostępna za darmo, ale tylko jej fragment, czyli pierwszych 6 poziomów. Następnie, jeżeli komuś ta gra, osobie, która zagra w tą grę, ściągnie ją za darmo, spodoba się, może odblokować kolejnych 24 poziomy, kolejne 24 poziomy. W przyszłym tygodniu będzie ich kolejnych 10 jeszcze i wtedy ten dochód pójdzie na dzieci po prostu.
Dochód z gry będzie przeznaczony na wyposażenie Przylądka Nadziei, nowej siedziby wrocławskiej kliniki dla dzieci chorych na raka. Na wyposażenie potrzeba około 25 milionów złotych.
Jest poza tym bardzo dużo potrzeb bieżących fundacji, o których my tak często nawet nie mówimy, ale to są ogromne koszty leczenia, takiego, które nie jest refundowane przez NFZ. Każdego miesiąca wydajemy kilkadziesiąt do kilkuset tysięcy złotych na same leki dla chorych. Do tego koszty rehabilitacji.
Fundacja na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową rocznie pomaga około 2000 małych pacjentów, którzy trafiają do kliniki przy ulicy Bujwida z całej Polski.
Nieczęsto w jednym miejscu można zobaczyć arcydzieła światowego malarstwa i najwybitniejszych malarzy hiszpańskich. We Wrocławiu jest taka okazja. W Muzeum Narodowym otwarto wystawę, na której znalazło się ponad 60 dzieł artystów współpracujących z hiszpańskim dworem.
Święty Jan Chrzciciel, autor Lucas Cranach Starszy. Chrystus ukrzyżowany, obraz wyszedł spod pędzla El Greco i Najświętsza Maryja Panna jako śpiąca dziewczynka Francisco de Zurbarana. Te dzieła powstałe w XVI wieku otwierają wystawę prac malarzy hiszpańskich zatytułowanych Od Cranacha do Picassa.
De manera resumida, sí, todos los que están son importantes dentro del arte español.
Malarstwo tutaj prezentowane w skrócie przedstawia najważniejszych artystów Hiszpanii. Nie ma tu ich wszystkich, ale najbardziej reprezentatywna grupa twórców Półwyspu Iberyjskiego.
Haría falta más cosas, pero las que hay son representativas.
Na wystawie są dzieła takich hiszpańskich malarzy i tych współpracujących z dworem hiszpańskim jak Van Dyck, Rubens, Tintoretto, Picasso czy Miro. Prezentują różne gatunki malarstwa, portrety, obrazy religijne, pejzaże, martwe natury. Najstarsze sięgają pierwszej połowy XVI wieku, najmłodsze to lata 70. minionego stulecia.
Sobre todo me parece que son obras donde puede uno disfrutar mucho, aunque sean tan diferentes, con sensibilidad puede gozar.
To są dzieła, które przy odrobinie wrażliwości pozwolą każdemu zwiedzającemu cieszyć się, a może nawet zachwycić, oglądając te obrazy. Dzieła należą do fundacji założonej przez jeden z hiszpańskich banków. Dla Muzeum Narodowego we Wrocławiu ta wystawa to wyjątkowe wydarzenie.
Jest przedłużeniem naszych kontaktów ze sztuką hiszpańską. Nie wszyscy może wiedzą, że my jesteśmy jedynym muzeum w Polsce, które posiada bardzo interesującą kolekcję współczesnych artystów hiszpańskich z lat 50., 60. Myśmy organizowali też na przykład na zaproszenie Hiszpanów w 2005 roku wystawę śląskiego baroku w Salamance.
Wystawę od Cranacha do Picassa można oglądać w Muzeum Narodowym we Wrocławiu do 6 czerwca.
Marzenia i tajemnice to tytuł autobiografii byłej pierwszej damy Danuty Wałęsy. W poniedziałek prezydentowa po raz drugi gościła we Wrocławiu. W rozmowie z nami zdradziła kulisy napisania książki i opowiedziała o swoich przeżyciach z tym związanych.
To był niezwykle intensywny dzień dla Danuty Wałęsy. Była pierwsza dama najpierw w roli wykładowcy spotkała się z wrocławskimi studentami. Później był czas na prywatne rozmowy w towarzystwie Anny Dutkiewicz, profesor Alicji Chybickiej, Barbary Zdrojewskiej i poseł Ewy Wolak. Nam Danuta Wałęsa zdradziła, dlaczego zdecydowała się na napisanie autobiografii Marzenia i Tajemnice.
Pomysł rodził się przez kilka lat i nawet namawiały mi pewne osoby, które mnie znały, wiedząc, jakie mam przeżycia i jakie miałam życie, żeby napisać. I tak pomalutku, w takim wolnym tempie <laughs> doszłam do wniosku, czy dojrzałam może do tego momentu, że zgodziłam się na opowiedzenie. I książka była spisywana przez 2 lata.
Książka w sprzedaży ukazała się w 2011 roku i już stała się bestsellerem.
To jest jakby moje życie spisane w tej książce. Także dla mnie to każdy moment jest bardzo ważny.
Książkę zdobią liczne fotografie, te oficjalne ze spotkań z papieżem Janem Pawłem II oraz prezydentem Stanów Zjednoczonych, jak i te zupełnie prywatne.
Ja nie lubię polityki i nie lubię na ten temat rozmawiać, ale niestety miałam tego świadomość i może nawet odpowiedzialność, że jak się coś rozpoczęło, jak mąż mój zaangażował się w politykę, że ja jakby moim obowiązkiem było zająć się rodziną, a mąż zajął się polityką. Pomimo że jej nie lubiłam, ale jednak uczestniczyłam w niej.
I jak podkreśla nie tylko w książce, nigdy przed polityką nawet nie próbowała uciekać, zwyczajnie wykonywała swoje obowiązki. Z mężem rywalizować nie musiała.
Ja nigdy nie żyłam w cieniu. Mąż jako mężczyzna, ja jako kobieta. On wykonywał takie obowiązki, ja nie czułam się nigdy w cieniu.
Marzenia i tajemnice Danuty Wałęsy to niezwykła historia zwykłej gdańskiej rodziny, tak opowiedziana i tak spisana.
Zapraszamy na środę na godzinę 17:05. Wtedy nadamy całą rozmowę z Danutą Wałęsową, a za moment Tomasz Pajączek i Sport Game. Rano spotkamy się ponownie o 7 i 8. Teraz życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.